Ciekawe, co jest pod tymi pokrywkami? Fu, nigdy nie widziałam tak paskudnego, dużego lizaka.
Oh no!
Mój też jest taki sobie, ale przynajmniej nie jest tak duży.
Come on!
Dziewczyny, no tym razem miałyśmy pecha.
What?
Ale największego ma Candy.
Uh-oh!
Zgadza się. Ale to ty zaczynasz, bo masz najmniejszego lizaka. Spróbujmy. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Nie miałam pojęcia, że jest taki dobry. Ojej, mucha chyba ożyła. To takie obrzydliwe. Miałam w ustach żywą muchę. Dlaczego się śmiejecie? Poli, twoja kolej. Czego właśnie się bałam? Mam nadzieję, że ten skorpion mnie nie urządli.
Cool!
Ale lizak rzeczywiście smakuje całkiem nieźle. Nie mogę się doczekać, kiedy go zjem w całości.
Uh-oh!
Ojej! Chyba zapomniałam o niespodziance w środku. To prawdziwy skorpion! I właśnie urządlił mnie w nos. To tak boli, mój biedny nosek. Ale z was, koleżanki, jeszcze się śmiejecie. Candy, czeka cię ten sam los. Niby dlaczego? Ryby nie gryzą. Są po prostu obrzydliwe. Miałyście rację, lizak rzeczywiście smakuje całkiem dobrze.
Awesome! Oh, man!
Mam pomysł. Poli, podczas gdy ona je, zagrajmy w coś. Poli, przestań spać, obudź się. Candy już prawie skończyła.
Oh, come on!
O, dlaczego tracę na to tyle czasu? Jest świetny sposób na to, aby zjeść tego lizaka znacznie szybciej. Ojej, ostrożniej z tym! No dobra. Teraz, dziewczyny, nie będziecie musiały tak długo na mnie czekać. Pyszności. Naprawdę, jestem bardzo zadowolona.
Cool!
Ej, a co z rybą? Miałam nadzieję, że o niej zapomnicie. Jest taka paskudna.
What?
I śmierdzi. O mój Boże, ona żyje! I w dodatku uderzyła mnie ogonem. Candy została pobita przez rybę.
Oh,
To wcale nie jest śmieszne, zaraz ją za to zjem. Oj, chyba troszkę się pospieszyłam, jest zbyt ohydna. Prawie zwymiotowałam.
Oh, no!
Ale i tak trzeba ją dokończyć. Wiem, jak zrobić to szybko. Fuh, gotowe. To było obrzydliwe, ale udało mi się. Ej, następnym razem bądź ostrożniejsza. Ups. Chcę być pierwsza.
Okay.
Ojej, po prostu kocham Twixy. Pyszności. Ja też je uwielbiam, ale dlaczego mój jest taki mały? Co za pech.
Awesome! Come on!
Wow, zobaczcie, jakiego giganta ja dostałam.
Oh, real!
To się nazywa baton.
Zara, ale ty będziesz pierwsza jadła.
Okay.
Chętnie. Mam nadzieję, że moja czekoladka jest przynajmniej najsmaczniejsza. Jedzenie jej rękami jest dosyć trudne, więc zrobię to pensetą. Spróbujmy. Nieźle, jest naprawdę dobra. Szybko sobie z nią poradzę. No to teraz ja. Już nie mogę się doczekać, kiedy zjem tego ogromnego batona. Lila, czemu rozrzucasz opakowania? Co za brak kultury. Chciałam tylko wziąć szybkiego gryza mojego Twixa. Jest niewiarygodnie pyszny. Mam ochotę zjeść go naraz. Ej, ostrożnie! Rozrzucasz czekoladę we wszystkie strony. Pyszną czekoladę, czy to źle? Oj, zmęczyłam się. Nie tak szybko, trzeba dokończyć drugą część. Spróbuję. Znam jeden sposób, dzięki któremu można zjeść coś naprawdę szybko. Oj, nie udało się! A właśnie, że się udało. Potrzebowałam tylko pomocy. Co z moją szyją? A, nie martw się, pasuje ci. Teraz moja kolej na jedzenie czekoladek. Ale najpierw użyję ich do zrobienia psikusa Lili. Ciekawe, czy wyglądam jak wampir z kłami? Tylko dlaczego twoje kły są brązowe? Przynajmniej wszystkich rozweseliłam. Teraz można jeść czekoladę. Pyszności. Nie ma nic fajniejszego niż batonik Twix. No i zostało tylko oblizać palce. Co czeka nas tym razem? To wszystko? Ale pestek z arbuza nie da się jeść. A ja mam prawdziwego arbuza, a raczej jego kawałek. A ja dostałam całego arbuza, ale jako pierwsza będzie jadła Poli. Zgadza się, bo ja tu jestem najgłodniejsza. Pyszności! Jaki soczysty i słodki jest ten arbuz. Szybko sobie z nim poradzę.
Oh, really?
Tylko co zrobić z pestkami? Lila, pomóż mi! Okej. Poli, twoje pestki przebiły się przez skorupę mojego arbuza. Teraz wiem, że w środku jest cała masa kolorowych cukierków. Mmm, są takie pyszne. Dobra, nie będę się ociągać. Zjem wszystkie cukierki naraz. Co za uczta. Coś mi mówi, że skórka tego arbuza jest równie smaczna jak jego wnętrze. I miałam rację, jestem zachwycona. Ale miałam farta. Dziewczyny, jestem taka pełna.
Really?
Zara, czas na twoją pesteczkę. Jedzenie pestki arbuza jest dosyć dziwne. Ona nie może dobrze smakować. Ale wiem, co można z nią zrobić. Może wyhoduję sobie prawdziwego arbuza. Babcia nauczyła mnie, jak prawidłowo dbać o rośliny.
Zara, ostrożniej, rozsypujesz ziemię po całym stole. Aj, dostała się nawet do naszych ust. Teraz trzeba włożyć pestkę do dołka, który zrobiłam i głęboko zakopać. Właśnie tak. Potem już tylko podlewać. Teraz trzeba poczekać.
Awesome!
No dalej! Ojej, jak szybko poszło! Nie wierzę, że jej się udało. Wow, wyrósł mi arbuz! Teraz czas podzielić go na kawałki, żeby wszystko łatwo można było zjeść. Wreszcie mogę się cieszyć świeżym, słodkim i soczystym arbuzem.
Cool!
Co za uczta!
Awesome!
Jestem szczęśliwa. Zara, jest tak zabawnie. Ale fajnie, duży chupa chups. A u ciebie? I u ciebie? Mój jest największy, a twój to jakiś żart. Mm. Może jest mały, ale na pewno będzie pyszny. Zjem go. Nie jest zły. Ma truskawkowy smak. Wspaniały, słodziutki. Zobacz, co ona robi. Ej, co jest? Dlaczego się śmiejecie? To już patyczek? No i co z tego? Jedzcie swoje. No to zaczynam. Opakowania nie potrzebuję. Ale pyszny i czerwony. A ty co masz? Twoje opakowanie. Przepraszam. Muszę się zająć moim chupa chupsem. Smakuje wyśmienicie. Tylko nie mogę go ugryźć. Nie jest taki duży. Znowu? To było niechcący, zaczynaj. Nareszcie, to dopiero lizak. Czemu nie mogę go podnieść? Co robić? No nie da rady, jest za ciężki. Kurczę. Mam pomysł. Wezmę okulary i oczywiście młotek. Co zamierzasz zrobić? Zaraz zobaczysz. O tak, to było wspaniałe. Nie muszę podnosić całego chupa chupsa. Mam go w kawałkach. To takie słodkie, pyszne. Po prostu rozpływa się w ustach. Wspaniały smak. Taki słodziutki. Co za uczta. Zjem wszyściutko. Niesamowity smak chupa chupsa. O, już prawie koniec. To było niesamowite. Oj, i jeszcze jeden kawałek mam. Uwielbiam słodkości.
Oh no!
Jestem najszybsza. Co to jest? Taka mała kola? A ja mam zwykłą.
Awesome!
A ty co masz? A ja mam ogromną butelkę coli.
Yes!
O tak, mam główną nagrodę. A ty? Pij swojego mikrusa. No i dobra, otworzę tę butelkę.
Spróbuję. Ojej, ale fajne! To nie Coca-Cola, to słodki żel. Jestem pewna, że to jest niesamowicie pyszne. Miałam rację. Uwielbiam to. Ej, chcę jeszcze. Szkoda, że już nic nie mam. Rzeczywiście, bo miałaś mikroporcję. Nie gadaj tyle, tylko pij. No dobra, a co ja mam? O tak, też mam całą butelkę pysznego syropu. Świetnie się to pije.
Wow!
Na bank wypiję wszyściutko. Dasz radę? No pewnie, to jest wspaniałe. Zostało jeszcze troszkę. Muszę się do tego jakoś dostać. O nie, mój palec utknął. Co robić? Jak ci pomóc? Już wiem. Olej na pewno pomoże. Poleję nim twojego palca. Nie kręć się. No widzisz? Od razu lepiej. Spróbujmy. Wyciągamy. No i po wszystkim. O, teraz jest cały tłusty. No i co z tego, ale za to jest cały. Fu, jaki paskudny paluch, muszę go o coś wytrzeć. Najlepiej o siebie. A twoja Coca-Cola już gdzieś poszła. Ej, to moje! Już zaczynam pić. Kurczę, jaka ciężka. Ale jak dobrze smakuje. To po prostu rozkosz.
What?
Co ty robisz? Przestań! To najsmaczniejsze, co kiedykolwiek piłam. Chcę jeszcze. O nie, zachowujesz się jak prusie. Jestem po prostu szczęśliwa. To było naprawdę super smaczne. Palce lizać. Ja pierwsza.
Yes.
Co tam jest? Co to takiego? Dlaczego to jest takie małe? To niesprawiedliwe. Podnieś swój klosz. Dobra. Patrz, mam świetną pizzę. Jestem zadowolona. Teraz ja. Ja! Wow, mam ogromną super pizzę. Po prostu ekstra. Nieźle, co za rozmiar. Lepiej zaczynaj od swojego maleństwa. No dobra, jest dosłownie na jeden gryz. Oczywiście, że ją zjem. Jest naprawdę dobra. Szkoda, że taka mała. W ogóle jej nie poczułam. No i po wszystkim. Teraz ja.
Yes.
Jak ją zjeść? Hmm. Już coś wymyśliłam. Zrobię taką żmijkę i zjem od początku do końca. To bardzo smaczna pizza z kiełbaską i serem. Po prostu będzie rozpływać się w ustach. Odlot. No palce lizać. Zaraz zjem wszyściutko. Niam, niam.
What?
No i koniec. Było super, teraz ty.
Yes. Come on!
A ja zrobię ekstra kanapkę. Wezmę kilka kawałków naraz. To jest świetne. Wspaniała pizza. Uwielbiam taką z salami i z serem. Pyszności. Widzisz, jak ona to je? Zjem calutką. Naprawdę, chociaż jestem już zmęczona, muszę przyspieszyć. Trzeba pomóc przyjaciółce. Gdzie nasze czapeczki? Dajesz, dajesz!
What?
Co? To maraton pizzy! Jesteś w tym mistrzynią! Dalej, naprzód! Jedziesz! Jeszcze! Jeszcze! Udało mi się! Zjadłam! Hurra! Dałam radę! No i znowu dostałam małą czekoladkę. A ja mam całkiem niezły rozmiar. A ja mam ogromną tabliczkę czekolady. Świetnie! Twoja i twoja i moja. Ty zaczynasz.
Yes.
Dla małej czekoladki wezmę mały garnek i małą butelkę mleka. Wymieszam wszystko i będę miała piękną szklankę czekoladowego koktajlu. Z przyjemnością go wypiję. Będzie naprawdę dobry. Uwielbiam smak czekolady. Mmm, ale dobre. Ojej, a co tu mamy? Czekoladę? Wspaniały napój. Mogłabym wypić jeszcze dziesięć takich koktajli. Teraz ty. No dobrze, myślę, że po prostu zjem tę czekoladę. Jest taka dobra. Wręcz ją pochłonę. Rozpływa się w ustach. To niewiarygodne. Ale mogłabyś być ostrożniejsza. To istne szaleństwo. No dalej. Zjadaj swoją czekoladę.
Come on!
No pewnie, że zjem, tylko jest taka duża, nie zmieści mi się do ust. Będę musiała coś wymyślić. Hmm, i już wiem, co z nią zrobię. Pokroję na kawałki i połączę w inny sposób. Okej.
Yes.
Spróbujmy.
Hmm.
Świetnie! Tadam! Domek z czekolady. Super, co? I teraz tę konstrukcję zjem z przyjemnością.
Wow!
No, może troszkę przesadzam, ale i tak jest to o wiele łatwiejsze do zjedzenia niż jedna wielka tabliczka. Ja też chcę kawałek, może mnie poczęstujesz? No, miałam sporo tej czekolady, ale wszystko zjadłam.
Ty sprawdzasz pierwsza.
Come on!
Wow, ciastka z mlekiem, niesamowite. A teraz ty. O, a ja mam tak małe ciasteczko, że ledwo je widzę. O nie. A ty co masz?
Okay.
Wow, co za ciacho! Jakiś gigant!
Hmm.
Ale ty jesz pierwsza.
Yes.
No i co ja z tym zrobię? Dobra, włożę na dno szklanki z mlekiem. Myślę, że jest już odpowiednio nasączone. Raz, dwa, trzy. No i to wszystko. Nieźle. A teraz ogromna szklanka mleka. Uwielbiam mleko. Jest takie pyszne. Kiedy nauczysz się jeść? Wypiję wszystko do dna. To było niesamowite, takie pyszne. Teraz ty jedz swoje ciasteczko. No dobra. Mmm, jaki aromatyczny biszkopt. Ojej, wpadło mi do mleka. Co ja teraz zrobię? Muszę wszystko wypić. Okej. No, ciastko oczywiście zostało na dnie. Ej, to nie przejdzie, zjadaj. Ale jak? Muszę je jakoś wyciągnąć. Udało się! Nasiąkło mlekiem, jest takie mięciutkie i pyszne, super! Zostałaś tylko ty i twój gigant. Dziewczyny, nie bądźcie zazdrosne. Mam takiego wielkiego herbatnika i taką małą szklankę mleka. Ale już coś wymyśliłam. Wyleję mleko na sam środek i zjem. O, wow, to będzie dobre. Mmm, pyszka. Ja też chcę. To było pyszne, ale jakoś tak źle się czuję. Fu, co za okropny smród. Ej, co jest, dziewczyny? Co się z wami dzieje? Zróbcie mi taką galaretkę do wyciskania. Nie ma sprawy. Pierwszy raz coś takiego widzę. Dobra, zobaczmy, co tu mam. Kola? Idealnie. Patrzcie, co potrafię. Czyż to nie jest wspaniałe? Uwielbiam kolę. A bez pomocy rąk? Super! Pyszności. Ojej! Ola Boga, tylko nie to! Ratunku! Niedobrze mi. Co za smród. Przepraszam, sama się nie spodziewałam. Dobra, pora wsypać skittlesy. Myślę, że młoda będzie zachwycona. Mam tu jeszcze syrop klonowy. Też go dodam. Im słodsze, tym lepsze. Zamykam i potrząsam butelką.
Właśnie tak. Ojej, zakrętka się przykleiła. Kiepsko. Pomocy! Otwieraj się! Już prawie. Wszystko w porządku, kochanie? Tak, tak. O kurczę, syrop przykleił mi się do paznokci. Ale za to butelka się teraz otworzy. Całe szczęście. Nie szkodzi. Najważniejsze to nakarmić młodą. Zrobię galaretkę z coli przy pomocy tego mrożącego sprayu. Zobaczmy. Idealnie. Babciu, zasnęłaś? Mamy tu challenge. Patrz, fajnie, co? Myślę, że to przesada. Łatwiej użyć dżemu, konfitur albo miodu. Wezmę miód. Kochanie, już do ciebie lecę. O, jaki sympatyczny miś. Zamrożę go i gotowe. Tylko miód i tym chcesz zaskoczyć małą? Zobaczymy, czym ty ją zaskoczysz. Ja wezmę kolę, o którą przecież prosiła. Znam różne sztuczki kulinarne. Wleję na pół na patelnię i dodam żelki. A żeby wyszła z tego galaretka, potrzebuję żelatyny. Dobrze, że mam zawsze ją pod ręką. Teraz muszę to tylko wymieszać i przelać z powrotem do butelki. Użyję do tego lejka. Hop. No, galaretka prawie gotowa. Wygląda tak pysznie. Sama bym to zjadła. Butelka jest pełna, można zamrażać. To mój najnowszy wynalazek. Super zamrażacz. Chwilka i galaretka jest gotowa. Właśnie tak. Wow, brawo. To było łatwe. Dziękuję. Myślę, że wyszło mi idealnie. A jak tam miód? A, właśnie, dziękuję za przypomnienie. Też jest gotowy. Ojej, jaki lodowaty. Co robić? Nie czuję rąk. Podmucham, może się rozgrzeją. O, zadziałało. Dzięki Bogu. Babci nic nie jest. Kochanie, oto twoja galaretka. Ojej, trzy galaretki. Nie wiem, od której zacząć. Ale słodziak. Ty pierwszy. Cześć, misiu. Co mi przyniosłeś? Zaraz się dowiem. Miodową galaretkę? Ale fajnie. Powinna być słodka i smaczna. Tak, jest okej. No nieźle. Wow, a to moja ulubiona kola. Co w niej jest? Ciekawe. Chętnie spróbuję. Galaretka jest trudna do wyciśnięcia, ale wygląda świetnie. Zaczynamy. Super, podoba mi się. To jest pyszne. Dziękuję, szefowo kuchni. Co jeszcze zostało? Galaretka od siostry. Wow, widzę tam cukierki.
Jest taka ładna. To jest boskie. Mmm, wspaniała. To najlepsza galaretka, jaką kiedykolwiek jadłam. Zwyciężasz. Jak to możliwe? Ale czad, dzięki kochana. Brawo. Następne danie to gofry. Świetny wybór. Co? A, już widzę. Nie wiem, jak je robić. Jakoś to będzie. Aby zrobić ciasto na gofry, trzeba wziąć mąkę, jajko i masło. A teraz dodam cukier i mleko. Świetnie. Gdzie moja trzepaczka? Babcia pokaże wam, jak to się robi. Mieszam tak szybko, że nikt mnie w tym nie pokona. O rety, naprawdę. Widzisz, co potrafię? Szacun, babciu. Ach, te babcie. Nie łatwiej byłoby zrobić to mikserem? Lepiej oszczędzać siły i być bardziej pomysłowym. Ja na przykład mam świetny pomysł. Myślę, że mała to doceni. Zrobię kolorowe gofry. To ciasto będzie czerwone, a to żółte, zielone i niebieskie. Możesz nie zawracać sobie głowy, nie masz szans. Zobaczymy. Co za bzdury, czy to wszystko musi być takie trudne? Można przecież dodać nutellę i wygrać. Babcia i szefowa kuchni nie znają się na łatwym gotowaniu. Wszyscy uwielbiają krem czekoladowy. I kiedy one się kłócą, ja już zrobię gofra. Och, jaki gorący, ale jak pięknie pachnie. Ślinka mi cieknie. Nie mogę się oprzeć. Super. Jestem geniuszem. To jest przepyszne. Niam, niam, niam. A co z młodą? To miało być dla niej. Nie szkodzi. Zaraz zrobię następny. Uważaj, żebyś tego też nie zjadła. Dobrze, że babcia ma wszystko pod kontrolą. Tak ładnie pachnie. Zwycięstwo jest moje.
Aha.
Tak, jasne. Mój gofr jest o wiele ładniejszy. Co wy na to? Nie pokonasz babci. Za nic. Nie licz na to. Ale odjazd! Te gofry są przepyszne. Przepraszam, siostrzyczko, ale nie mogę się opanować. <clears throat> Co? Challenge jeszcze się nie skończył. No i co? Przecież nic nie zrobiłam. Nie złoście się. Przygotuję jeszcze jednego gofra. Zobaczycie. A gdzie mam ciasto? Kurczę, skończyło się. Jak to? Co robić? Wiem. Mam w plecaku makaron instant. Zrobię z niego gofra. Muszę tylko zalać go wrzątkiem i chwilę poczekać. Makaron jest gotowy. Gofrownica zrobi resztę.
No i gotowe. Właśnie tak. Zapiekamy. A ja dojem. To takie dobre. Jeszcze coś w ciebie wchodzi? Co za żarłok. A mój idealny gofr jest gotowy. Wyszedł świetnie. Przekroję go na pół i zrobię z niego tęczę. A chmurki będą zbite z śmietany. Fajnie. Udekoruję całość posypką. No wyszło nieźle. Ale babcia ma swój przepis na sukces. Lody Baskin Robbins, truskawki i posypka. Dziecko będzie zachwycone, jestem tego pewna. Pięknie. No i co najważniejsze, smacznie. Ciekawe, babcia wymiata. Ja też muszę się postarać. Co zrobić z tym gofrem? Wiem, posypię go serem w proszku. No i hop. Dodam więcej sera. Ojej. A psik! O nie, poszło mi w nos. Jak łaskocze. Wszystko w porządku, jesteś cała brudna. Musisz być bardziej ostrożna. Daj spokój, babciu, zdarza się. Patrz, jestem już czysta. A ręce obliżę, to takie dobre. Co za maniery, chcecie spróbować? Nie, dzięki. No i nie trzeba, jesteśmy gotowe. Gofr z makaronu to takie niezwykłe. Ciekawe, nigdy wcześniej takich nie jadłam. Jak chrupie. Ale smakuje okropnie. Fuj, nie chcę tego. Jak to? No nie wierzę. Wow, tęczowe gofry. Tak pięknie wyglądają. Spróbuję, jak smakują. Są niezłe. Podobają mi się. Wspaniale. Ojej, gofry z lodami? To idealne połączenie. I jeszcze truskawki. Już mi ślinka cieknie. Rewelka. O mój Boże, to jest niewiarygodnie pyszne. Chcę więcej. Babciu, wygrałaś. Gratuluję. Hurra!